Witam serdecznie. Dzisiaj zrobię przecier ogórkowy. Sama, ponieważ uwielbiam zupę ogórkową. Zrobię sobie na zimę przecier do słoiczków. Będę robić przecier w takich półlitrowych słoiczkach. I do przecieru nie trzeba dużo składników. Będą mi potrzebne obrane ząbki czosnku, 2 łyżki soli, oczywiście ogórki na to wszystko na 5 kg ogórków i koper. Koper świeży, młody musi być do tego, bo ja go będę kroić i mieszać z ogórkami. Ogórki będę ścierać na, no ja sobie zrobię w tej maszynce, ale jeżeli nie macie, to identycznie się robi na grubej tarce. Koperek siekamy drobniutko. Ogórki ścieramy na grubych oczkach. Ja tutaj mam akurat taką maszynkę, ale to są po prostu takie grubsze wiórki. Do ogórków startych na grubej tarce dodaję sól. Tu przypominam, że jest 2 łyżki soli na 5 kg ogórków. Koperek, tu jest dwa pęczki, takie większe. Im dacie więcej, tym będzie lepsze. Wszystko razem mieszam i będę wkładać do słoiczków. Do każdego słoiczka daję ząbek czosnku i wkładam starte ogórki. Razem z tą wodą tutaj, co nam się wytworzyła. Wodę też wlewam. I takie słoiczki zakręcam, nie pasteryzuję, tylko zakręcam i wkładam do chłodnego miejsca. Najlepiej, jeżeli ktoś ma spiżarkę albo piwnicę.
To od razu wynieść do chłodnego miejsca. Ogórki zrobione, teraz zaniosę je do spiżarni. Ja się z Wami żegnam i zachęcam, bo jeszcze sezon ogórkowy trwa, więc zachęcam do zrobienia sobie samemu takiego przecieru, ponieważ zupa ogórkowa ze swojego przecieru jest przepyszna. Pa!